Takie minimum, jeżeli chodzi o początki w branży deweloperskiej, to powinniśmy wybudować bliźniaka dwulokalowego, czyli cztery mieszkania to jest minimum. Raczej nie zalecam zaczynania przygody od domków jednorodzinnych wolnostojących.
Jak ta praca w terenie wygląda?
No, bardzo często są to wrzutki, ewentualnie po prostu pytanie, pukanie do drzwi, pytanie o, o, o działki, kto ma. Generalnie można kupić gotowy projekt, natomiast ja wszystkie swoje inwestycje, zrealizowałem ponad dwadzieścia inwestycji i nigdy nie udało mi się tego samego projektu wykorzystać na, na kolejnych działkach.
Partnerami kanału są S E O host kropka p l, najszybsze serwery i najtańsze domeny, Tpay, operator płatności dla Twojego e-commerce oraz w trasach towarzyszy nam XBLITZ, producent kamer samochodowych i elektroniki użytkowej. W opisie odcinka znajdziesz linki do partnerów i zniżki dwadzieścia, a nawet pięćdziesiąt procent. Cześć, ja nazywam się Paweł Leżoch, a to jest program Biznes od Początku, gdzie odwiedzamy przedsiębiorców w całej Polsce i rozmawiamy o tym, jak zaczynali i jak zacząć swój własny biznes. W tym odcinku będziemy rozmawiać o deweloperce, jak zostać deweloperem, jaką pierwszą inwestycję przeprowadzić. Zapraszam. Cześć Jarku, witam Cię bardzo serdecznie. Opowiadaj, czym się zajmujesz, gdzie jesteśmy, co to za budynki.
Cześć Paweł, jestem deweloperem. Swoją pierwszą inwestycję zrealizowałem, rozpocząłem działalność piętnaście lat temu, akurat teraz w lipcu, jak sprawdzałem akty notarialne, to, <laughs> to będzie właśnie piętnasta rocznica mojej działalności. Natomiast jesteśmy na jednej z moich budów. Tutaj buduję w dwóch etapach. Na działce czterdziestoczteroarowej w sumie dwadzieścia trzy budynki jednorodzinne dwulokalowe, czyli w sumie czterdzieści sześć mieszkań. No oczywiście do tego miejsca postojowe i garaże.
Okej, czyli takie tutaj szeregowiec, to tutaj mamy mieszkania na dole, na górze, tak? Jaka mniej więcej powierzchnia tego?
Tak, tutaj dokładnie. Tutaj akurat mam tak zaprojektowaną inwestycję, że mam mieszkania na dole i na górze. Mieszkania dolne mają pięćdziesiąt jeden i pół metra kwadratowego, natomiast mieszkania górne około sześćdziesiąt dwa metrów. Jest tutaj lekka różnorodność. Z tej strony jest trzy segmenty zrobione, gdzie są mieszkania większe, sześćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Te mieszkania są zaprojektowane w taki sposób, że klient może kupić cały segment i w łatwy sposób połączyć te dwa mieszkania w jedną szeregówkę. W przyszłości oczywiście może sprzedać jedną część, zamurować to przejście, także jest tutaj po prostu bardzo, bardzo optymalnie budowa zaprojektowana, inwestycja.
Czyli ktoś chce sobie na przykład kupić większe mieszkanie, sto metrów, to sobie kupuje od razu dwa, tutaj sobie drzwi zamuruje.
Tak, jeżeli chciałby, tak, sto czternaście metrów, to sobie o, oczywiście y, może zamurować, może wstawić okno i, i może sobie zrobić tutaj y, budynek jednorodzinny w zabudowie szeregowej, ale oczywiście najbardziej optymalnie sprzedaje się, jeżeli sprzedaje to jako osobne mieszkanie.
Okay. Z punktu widzenia Twojego jako dewelopera to jest najbardziej opłacalne, bo tutaj najwięcej można zarobić na takich mniejszych.
Tak, znaczy wiadomo, że przy branży deweloperskiej musimy się skupić na kilku aspektach. Jakość, podstawa, układ funkcjonalny, no ale też marża.
Także jeszcze biorąc pod uwagę drożejące materiały, tutaj akurat też jest ważne jednak, żeby, żeby to zoptymalizować w taki sposób, żeby no, inwestycja była rentowna. Tak, to jest akurat mieszkanie na parterze. Akurat to konkretne ma sześćdziesiąt jeden metrów kwadratowych. Tu jest wnęka na szafę, sypialnia, łazienka. Tutaj wraz z tą częścią komunikacji jest taki schowek, który można sobie też oddzielić i chować różnego rodzaju rzeczy, ewentualnie nawet zrobić pralnię. Tutaj mamy pokój dzienny i miejsce na aneks kuchenny, ale zaprojektowane jest to w taki sposób, że jeżeli klient ma potrzebę zrobienia dodatkowego pokoju, właśnie celowo jest zrobione w ten sposób, że są dwa oddzielne okna, można w tym miejscu postawić ściankę i zrobić po prostu dodatkowy pokój. Tutaj w tym samym segmencie jest mieszkanie siedemdziesiąt jeden metrów kwadratowych i podobna sytuacja, można wyodrębnić sobie dodatkowy pokój. Z tym, że różnica jest taka, że zawsze dolne mieszkania w takiej zabudowie szeregowej dwulokalowej mają o jeden pokój mniej. Także mimo że to mieszkanie nie ma ogródka, tylko ma loggię, natomiast ma dodatkowy pokój. Oczywiście poza wyodrębnieniem tego pokoju, to tutaj nie tak jak na dole mamy jedną sypialnię, tylko dwie.
Loggia, czyli balkon?
E, tak, tak.
<laughs> Czy to się czymś różni?
Tak, loggia, czyli balkon. Także tutaj jest łazienka.
A, dolny ogródek, tutaj dopiero balkon.
Czyli w sumie to mieszkanie ma, w sumie może mieć trzy sypialnie i pokój dzienny z aneksem.
Żeby zostać deweloperem, powiedz mi, czy muszę mieć jakieś wykształcenie w tym kierunku, czy praktycznie każdy może zostać deweloperem? Co trzeba mieć, jakie zasoby trzeba mieć, żeby móc czymś takim się zająć?
Znaczy formalnie nie trzeba mieć żadnych koncesji ani tego typu kwestii. No, żeby zostać deweloperem, no przede wszystkim trzeba mieć wiedzę, pewnego rodzaju umiejętności. No i oczywiście, jeżeli chodzi o środki, to, to musimy mieć też środki finansowe. No ja nie znam takiego sposobu, żeby rozpocząć działalność deweloperską nie mając pieniędzy, także, także tutaj jednak środki są potrzebne, ale przede wszystkim umiejętności takie związane z planowaniem i zarządzaniem, ogólnie projektami, także niekoniecznie musi dobyć jakieś doświadczenie w branży deweloperskiej. Bardzo dobrze jako deweloperzy sprawdzają się na pewno osoby, które robią flipy.
Czyli na taki pierwszy, pierwszy powiedzmy, pierwsza rzecz, którą powinniśmy się zająć, to raczej najpierw próbować flipy, a dopiero później wchodzić w deweloperkę.
Znaczy nie, nie, niekoniecznie. Na pewno jeżeli ogólnie mówię, że fliperom jest na pewno lepiej i łatwiej, natomiast sporo osób, że tak powiem, które działają i dobrze zarządzają w innej branży, później inwestują w branżę deweloperską. Prowadzę też szkolenia, także sporo uczestników moich szkoleń to są na przykład lekarze albo właściciele firm produkcyjnych, którzy nie chcą już rozwijać dodatkowo tej działalności, czyli budować kolejnej hali, zatrudniać kolejnych ludzi, tylko po prostu nadwyżki środków finansowych właśnie inwestują w branżę deweloperską.
Powiedziałeś, że trzeba jednak dysponować pieniędzmi, więc jeżeli chcielibyśmy przeprowadzić taką pierwszą inwestycję deweloperską, to nie musi być od razu całe osiedle, tylko ile minimum musimy mieć, żeby w ogóle myśleć o deweloperce?
Trzeba niestety. Mhm. Oczywiście. Znaczy w, w mojej ocenie wiadomo, w zależności od tego, co planujemy budować, ale takie minimum, jeżeli chodzi o początki w branży deweloperskiej, to powinniśmy wybudować bliźniaka dwulokalowego, czyli cztery mieszkania to jest minimum. Raczej nie zalecam zaczynania przygody od domków jednorodzinnych wolnostojących, tylko to musi być minimum cztery lokale. Jeżeli chodzi o środki, to tak w granicach trzydziestu procent. Dobrze, jakbyśmy mieli na działkę budowlaną i chociaż na wykonanie części stanu surowego, no przyjmijmy, że, że do stropu. Pozostałą część oczywiście inwestycji możemy już sfinansować na kilka sposobów. Oczywiście takim najkorzystniejszym sposobem jest na podstawie otwartego rachunku powierniczego i realizować to z wpłat nabywców, którzy po prostu wpłacają na, na nasze mieszkania.
Mhm. Te trzydzieści procent przy takim czteromieszkaniowym budynku, ile to jest mniej więcej na, na kwotę?
Oczywiście w zależności od rejonu Polski, tak, bo działka może kosztować od, załóżmy, przyjmijmy od stu tysięcy do nawet miliona. Oczywiście przy takich małych inwestycjach, natomiast myślę, że tak między trzysta a pięćset tysięcy, jeżeli mamy, to, to możemy poważnie myśleć o, o branży deweloperskiej.
Okej, to jest te trzydzieści procent. Powiedzmy, ile kosztuje w całości postawienie takiego czterolokalowego budynku?
Jeżeli chodzi o, o koszty, to wiadomo, że teraz się trochę zmieniło, jeżeli chodzi o koszty materiałów, również koszty robocizny. No i też wiadomo, że na to ma wpływ wiele czynników. Przede wszystkim, czy robimy to systemem gospodarczym, czy generalnym wykonawcą. Tutaj jest różnica w mojej ocenie od trzystu do sześciuset złotych na metrze kwadratowym. Oczywiście, jeżeli robimy to systemem gospodarczym, to nie wliczając oczywiście w to kosztów działki, tylko koszty samego wytworzenia budynku, to powinno, powin, przy optymalnym oczywiście projekcie powinny wynieść w granicach dwa i pół tysiąca netto.
Powiedziałeś, że musimy tak dysponować od trzystu do pięciuset tysięcy i powiedz mi, jakie mamy możliwości inne finansowania, y, oprócz tego, że jest wpłat klientów, co jeszcze możemy, jakie metody finansowania takiej inwestycji możemy wykorzystać?
Oczywiście możemy skorzystać z oferty inwestorów, ewentualnie działkę kupić w barterze. No i oczywiście taką podstawową formą, z której korzysta najwięcej młodych deweloperów, no to jest po prostu finansowanie bankowe.
Mhm.
Ale bank właśnie wymaga, żeby inwestor miał no tak od dwudziestu pięciu procent środków własnych. Oczywiście działka się w te koszty wlicza.
I przy takim inwestowaniu bankowym, jakie to jest oprocentowanie takiego kredytu?
W granicach sześciu procent w skali roku.
Okej, i tutaj musimy mieć jakąś y, historię kredytową, czy co trzeba zrobić?
Jest to uzależnione, jest to oczywiście uzależnione od banku.
Jeżeli mamy tamte...
Natomiast jeżeli jesteśmy początkującym deweloperem, to bardzo często banki wymagają jeszcze dodatkowego zabezpieczenia, na przykład na majątku wspólników, ewentualnie członków zarządu spółki.
Także tutaj jest oczywiście kwestia bardzo indywidualna, różne banki różnie do tego podchodzą, ale oczywiście jeżeli mamy, dysponujemy tymi trzydziestoma procentami, to możemy w taki sposób przeprowadzić inwestycję, żeby ją zrealizować właśnie z wpłat nabywców, bo musimy pamiętać, że przy zabudowie jednorodzinnej dwulokalowej w bardzo łatwy sposób możemy etapować inwestycje. Gorzej jest oczywiście, jeżeli byśmy budowali budynek wielorodzinny, przyjmijmy pięćdziesiąt mieszkań, sprzedalibyśmy pięć mieszkań, no to oczywiście nie mamy środków, żeby tą inwestycję zakończyć. Natomiast przy zabudowie jednorodzinnej dwulokalowej możemy etapować, czyli możemy po prostu rozpocząć, jeżeli byłby to bliźniak dwulokalowy, to możemy rozpocząć oczywiście od budowy jednego bliźniaka. Jak się sprzeda jedna część, to wtedy już oczywiście możemy myśleć o, o, o budowie tej kolejnej części, więc w łatwy sposób można to po prostu sfinansować z wpłat nabywców przy otwartym rachunku powierniczym.
Mhm. Dobra, zaczepimy się tutaj tego tematu takiego budynku, jak to mówiłeś, bliźniak, dwu, jak to się jakoś prawnie nazywa, nie? Dwu...
Bliźniak dwulokalowy. To są dwa budynki jednorodzinne w zabudowie bliźniaczej dwulokalowe i to jest w mojej ocenie takie minimum. Najlepiej zacząć od dwóch bliźniaków, ewentualnie od czterech budynków jednorodzinnych w zabudowie szeregowej, czyli ośmiu mieszkań. Ja przynajmniej tak zaczynałem, ale tak jak wspomniałem, bliźniak dwulokalowy to jest takie absolutne minimum. Zdecydowanie odradzam budowanie budynków jednorodzinnych wolnostojących, dlatego że jednak marża no, nie do końca jest zadowalająca.
Mhm. Powiedz mi temat działek, żeby postawić takiego bliźniaka, bo to się formalnie nazywa, że to są dwa budynki, ale to jest wszystko w jednej bryle, to jest po prostu cztery mieszkania, wszystko w jednym.
Mhm. Tak, oczywiście.
Więc powiedz, jaką działkę, jak dużą działkę musimy mieć, żeby taki budynek postawić?
No, przede wszystkim zależy to od miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, ewentualnie od warunków zabudowy, jakie otrzymamy na daną inwestycję. Natomiast no, taka optymalna działka na postawienie właśnie bliźniaka to jest od sześciu do dziesięciu arów. Oczywiście pod warunkiem, że plan miejscowy pozwala nam na, na taką zabudowę.
Mhm. Ten plan jako deweloper jesteśmy w stanie zmienić, czy raczej by się w coś takiego nie bawił?
Teoretycznie jesteśmy w stanie zmienić, natomiast przy budowie bliźniaka oczywiście jest to totalnie nieopłacalne, więc, więc tutaj akurat sugeruję bazować na, na planach miejscowych istniejących, szczególnie przy pierwszej inwestycji, niż na próbie zmiany planu, ponieważ są to tak duże koszty i, i czasochłonne, że przy małych inwestycjach jest to praktycznie nieopłacalne.
Okej. W jaki sposób szukacie działek? Czy tylko bazujesz na internecie, tych ogłoszeniach gotowych, które są, czy masz jakieś swoje sztuczki, kruczki, żeby pozyskać gdzieś działkę?
Sztuczek, sztuczek i kruczków nie ma, natomiast no, tak, że tak powiem, tak duża konkurencja zrobiła się, jeżeli chodzi o branżę deweloperską i, i zakup działek, że szukanie na portalach internetowych to, to zdecydowanie za mało. Trzeba Po prostu też przeprowadzić ciężką pracę w terenie. Także tak to wygląda.
Jak ta praca w terenie wygląda?
No, bardzo często są to wrzutki, ewentualnie po prostu pytanie, pukanie do drzwi, pytanie o, o, o działki, kto ma, w ten sposób.
Wrzutki, czyli robimy jakieś ulotki, wrzucamy to do, do skrzynek.
Tak, wrzutki, ewentualnie ja dużo działek kupiłem po prostu z tablic, które gdzieś tam były właśnie przebite na działkach, a, a w ogóle w portalach internetowych te działki nie, nie były pokazane, także praca w terenie przede wszystkim.
Mhm. Jako deweloper w jaki sposób stwierdzić, czy ta cena zakupu działki, czy to już jest dobra cena, czy niedobra? Powiedzmy, ile ta działka powinna kosztować, jak w ogóle to przeliczyć, jak to stwierdzić?
Należy, oczywiście należy przeprowadzić całą, całą analizę przedsięwzięcia, tak? Czyli przede wszystkim uwzględnić koszty działki, co możemy na niej wybudować, ile budynków, ale nie tylko budynków, ile tej powierzchni użytkowej mieszkań, uwzględnić koszty wytworzenia, no i cenę sprzedaży mieszkania. Także tutaj musimy po prostu zrobić to w taki sposób, żeby ta marża na metrze kwadratowym była minimum tysiąc pięćset złotych, oczywiście pomiędzy kosztami zakupem działki, kosztami wytworzenia, a sprzedażą, czyli żebyśmy na metrze minimum zarobili te tysiąc pięćset złotych. Oczywiście nie jest to jakieś trudne do osiągnięcia. Też musimy pamiętać, że oprócz tych kosztów mamy jeszcze inne koszty, tak zwane koszty miękkie, czyli koszty związane z biurem, naszym wynagrodzeniem, wynagrodzeniem pracowników, jeżeli mamy. Także musimy po prostu tutaj bardzo dokładną i rzetelną analizę zrobić, żeby stwierdzić, czy ta działka jest dla nas rentowna. Oczywiście pomijam jeszcze kwestię, przede wszystkim musimy zrobić analizę dotyczącą sytuacji prawnej i geologicznej tej działki. Także tutaj nie tylko sprawdzamy pod kątem rentowności inwestycji, ale żebyśmy po prostu też nie kupili działki, na której no niestety nic nie wybudujemy.
Dobra, to powiedz, od czego w ogóle powinienem zacząć, bo ja tak intuicyjnie gdzieś zacząłem od działki, a ty mi od razu mówisz, że muszę już mieć wszystko policzone, wszystko wiedzieć.
Mhm. Od analizy, przede wszystkim od analizy, czy, czy tak, jeżeli
Czyli powiedzmy, chcę wejść w ten rynek, to powiedzmy, chcę postawić takiego bliźniaka, ten czterolokalowy budynek, więc od czego mam zacząć?
dwuloko... Mhm.
Czyli nie od szukania działki, tylko...
Przede wszystkim od analizy, czy dysponujesz odpowiednimi środkami, czasem, wiedzą, umiejętnościami, jeżeli chodzi o zarządzanie i planowanie. No ale jeżeli załóżmy, że, że to wszystko masz załatwione, no to myślę, że kolejnym krokiem powinno być założenie firmy, tak, spółki z o o najlepiej, jeżeli chodzi o działalność deweloperską. Później znalezienie odpowiedniej działki. Jak już znajdziesz tą odpowiednią działkę, to oczywiście do zakupu jeszcze jest kawałek drogi, tak? Później robisz analizę do tej działki, najlepiej umowę warunkową zakupu tej działki, załatwiasz wszystkie formalności związane z pozwoleniem na budowę, z dostępem do mediów, czyli po pozwoleniu na budowę taką działkę nabywasz, wtedy do minimum ograniczasz ryzyko, budujesz, sprzedajesz, następna i przychodzi moment, że po kilku latach prowadzisz kilka inwestycji, że z tych czterech lokali robi się kilkanaście, nawet więcej.
Jeszcze odnośnie działek, to w jaki sposób wy wybieracie lokalizację takiej inwestycji? Czy to ma być na przykład wieś, bo mogę gdzieś znaleźć, wiesz, tańszą działkę, ale skąd ja mam, jak mam to sprawdzić, czy ta lokalizacja jest dobra, czy klienci będą tam chcieli kupować mieszkania, więc w jaki sposób szukać tej lokalizacji?
To, co wspomniałem wcześniej, bardzo ważna jest analiza ogólnie całego przedsięwzięcia. I tutaj, jeżeli chodzi o działkę i zaczynamy dopiero działalność deweloperską, to najbezpieczniej, najkorzystniej dla nas kupić działkę w takim miejscu, gdzie już budują deweloperzy. Wtedy wiemy, że to jest teren sprawdzony i przetarty. Bardzo często początkujący deweloperzy robią ten błąd, że na przykład zaczynają inwestycje na, działkę, na, na działkach, które już posiadają, ponieważ gdzieś dostali od rodziny. Natomiast są to, mogą być to niskomarżowe inwestycje, a nie o to chodzi w branży deweloperskiej. Natomiast generalnie wiadomo, że najlepiej kupić działkę w mieście wojewódzkim, ale dla początkującego dewelopera bardzo często ceny są, wiadomo, zaporowe, więc najkorzystniej jest kupować w, w miastach wojewódzkich, powiatowych, ewentualnie miejscowościach bezpośrednio do nich przylegających. Ale jeżeli zaczynamy działalność deweloperską, zawsze każdemu sugeruję, buduj tam, gdzie inni deweloperzy, masz wstępnie szlaki przetarte.
Mhm. Też mówiłeś o tym, że kupiliście działki na przetargu, więc tego typu kanał pozyskiwania działek też brać pod uwagę jako początkujący?
Mhm. Też, oczywiście, bardzo dobry jest.
Bo też mówisz sam, że na tych przetargach jest bardzo duże przebijanie tych cen i czy taki początkująca osoba, która chce zrobić swoją pierwszą inwestycję, ma w ogóle szansę z takimi wyjadaczami? Bo ja sprawdzałem sobie warunki takiego przetargu, no to w warunkach już musisz od razu przedstawić koncepcję, co tam chcesz wybudować, wizualizację najlepiej i...
Mhm. Nie, akurat y, najczęściej jest tak, że no, przede wszystkim musisz dla siebie zrobić wewnętrzną analizę y, i określić jakiś bufor, y, do jakiej kwoty jesteś w stanie licytować tą działkę, żeby ta inwestycja się spięła, prawda? Także tutaj bardziej pod tym kątem. Tak jak wspomniałem, cała analiza, tam akurat był miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, więc tutaj jest w miarę kwestia bezpieczna. No gorzej, jeżeli kupujemy działkę, gdzie teren nie jest objęty planem miejscowym, planem zagospodarowania przestrzennego, no to musimy wystąpić o warunki zabudowy. Jak już kupimy taką działkę, no to nie mamy gwarancji, gwarancji, że dostaniemy warunki na to, co, co planujemy. Tam jeszcze oczywiście dochodzą innego rodzaju zagrożenia, typu odwołania sąsiadów i, i, i tego typu kwestie.
Mhm.
Ale oczywiście, jeżeli chodzi o przetargi, to jest też jedno z lepszych źródeł na, na zakup takiej działki.
Jeżeli chodzi o projekt takiego budynku, to są jakieś gotowce, z których się korzysta, na przykład można kupić jakiś gotowy projekt, czy tutaj zlecać wykonanie takiego projektu od zera?
Generalnie można kupić gotowy projekt, natomiast ja wszystkie swoje inwestycje, zrealizowałem ponad dwadzieścia inwestycji i nigdy nie udało mi się tego samego projektu wykorzystać na, na kolejnych działkach, dlatego że staram się zawsze maksymalnie wykorzystać potencjał działki, czyli na maksa, na maksa taką działkę zabudować.
No i zawsze bazuję na projektach indywidualnych robionych na zlecenie przez architekta.
Okay, a jeżeli budujemy powiedzmy ten pierwszy, ten lokal, o którym rozmawiamy, już nie będę kolejny raz mówił tej nazwy, zbudowaliśmy pierwszy, poszło, no to ten sam projekt w sumie moglibyśmy, bo co inaczej jak budujesz, wiesz, cały taki szereg, no to musisz to dopasować.
Mhm.
A jeżeli chcemy robić takie bliźniaki, to sobie tam przenosić, to jest szansa, że ten jeden projekt będziemy tam klepać ileś razy.
Jest szansa, jeżeli mamy identyczne działki, to, to jak najbardziej. Tylko tak jak wspomniałem, jakby model inwestycyjny jest podobny, czyli zabudowa jednorodzinna, dwulokalowa, natomiast często jest tak, że załóżmy działka jest szersza trochę, no to już robimy troszeczkę większe mieszkania. Także zawsze staram się na maksa wykorzystać potencjał działki, dlatego że koszt projektów całej inwestycji on nie jest tak wysoki, żeby po prostu próbować na tym oszczędzać, prawda?
Dobra, mamy działkę, mamy powiedzmy projekt, więc teraz jak znaleźć wykonawcę i co byś polecał na początek, czy tutaj robić tym metodą gospodarczą, czy szukać generalnego wykonawcy?
Zdecydowanie zalecałbym tutaj budowę systemem gospodarczym z uwagi na koszty. Tak jak wspomniałem, są znacznie niższe niż przy generalnym wykonawcy, a musimy pamiętać, że bardzo dużo młodych małżeństw, par buduje domy, nie mając o tym pojęcia ani, ani wcześniej doświadczenia, więc ten proces budowlany no nie jest aż tak skomplikowany, żebyśmy musieli po prostu przepłacać z uwagi na generalnego wykonawcę. Jeżeli chodzi o szukanie wykonawcy, no to oczywiście najlepiej takiego wykonawcę znaleźć z polecenia. No ale uwaga, my jako deweloperzy nie polecamy swoich wykonawców innym deweloperom, znajomym, kuzynom, dlatego że najczęściej obraca się to przeciwko nam w formie takiej, że później ci wykonawcy nie mają dla nas czasu, a jeżeli mają czasu, no to wiadomo, że podnoszą nam ceny. Także my jak najbardziej w tym kierunku szukamy z polecenia, natomiast w drugą stronę nie. No i oczywiście te inne formy typu O L X, jeżdżenie po budowach, tam gdzie trwają jakieś inwestycje, rozmawianie z firmami to jest też jedna z lepszych opcji, jeżeli chodzi o znalezienie, znalezienie odpowiedniego wykonawcy.
Mhm, tutaj większość osób, która gdzieś tam z budowlanką coś robiła, czy coś budowała, remontowała, to bardzo często narzeka na poziom tych wykonawców, więc jak, jeżeli chcę coś budować jako deweloper, jak się tutaj zabezpieczać, jak, zna-, no jak znaleźć dobrych, no to już powiedziałeś polecenia, ale jak mogę się zabezpieczyć, co tutaj zrobić, żeby na przykład nie okazało się, że budowa czegoś wyszła dwa razy drożej niż zakładałem.
Mhm. Znaczy generalnie słabi wykonawcy już y, większość siedzi teraz na socjalu, więc już y, nie budują, także tym bym się za bardzo nie przejmował. Natomiast no, bardzo ważna jest odpowiednia umowa z wykonawcą, tak? Określenie zakresu robót, no, przede wszystkim umowa, no i sprawdzenie jego obecnych inwestycji, które realizuje, budowy i też można oczywiście podpytać inwestorów, prawda?
O jakość wykonanych prac. Także przy takiej budowie bliźniaka dwulokalowego wcale nie musimy jechać do innego dewelopera na budowę, żeby mu podbierać wykonawców, tylko po prostu tam, gdzie budują nawet domki jednorodzinne prywatni inwestorzy.
Bardzo ważny temat to jest obliczenie, czy to się będzie spinać finansowo, więc w jaki sposób takie wyliczenia się robi? Co ja muszę mieć? Czy muszę mieć od razu, no na pewno muszę mieć projekt i tutaj kto oblicza, ile to będzie kosztować, ile będzie kosztować budowa, no bo muszę to wiedzieć.
Mhm. Mhm. Znaczy niekoniecznie, no jeżeli zamierzasz dopiero rozpocząć działalność deweloperską i masz działkę na oku, no to w mojej ocenie nie ma sensu wydawać pieniędzy na projekt, bo to też są jakieś koszty, więc robisz taką ogólną analizę, na przykład do kalkulatora rentowności inwestycji pod, podstawiasz dane, czyli tak jak wspomniałem, koszty działki, koszty orientacyjne wytworzenia, koszty sprzedaży i po prostu w ten sposób to robisz i oceniasz wtedy, czy inwestycja jest rentowna, czy nie.
Jeżeli będę to budował taką metodą gospodarczą, czyli no jeszcze do końca nie wiem, ile mnie skasuje ten wykonawca, ile ten za to, czy oni już z góry są w stanie mi to wycenić i wiem, że te ceny będą sztywne.
Mhm. Nie, no, no, to znaczy, no ja akurat wiem, ile kosztuje średnio w danym okresie i, i na terenie, na którym ja buduję metr kwadratowy wykonania. Natomiast to, co wspomniałem wcześniej, no to musimy przyjąć około dwa i pół tysiąca netto przy systemie gospodarczym. No przyjmijmy dwa i pół, przepraszam, sześćset złotych więcej, czyli trzysta przy generalnym wykonawcy, ale oczywiście nie uwzględnia to ceny działki, także musimy to zrobić z takim zapasem.
W którym momencie takie mieszkania sprzedawać? Jeżeli robię tą pierwszą inwestycję, to czy już w momencie budowania tego to wystawiać, czy dopiero gdzieś kiedy?
Tak, to znaczy ogólnie zgodnie z ustawą deweloperską proces sprzedaży możemy rozpocząć dopiero mając pozwolenie na budowę, ale też musimy pamiętać, że sprzedaż, zarządzanie sprzedażą jest bardzo ważne w tej branży, bo znam akurat osoby, które sprzedały dziurę w ziemi, nawet przy swojej pierwszej inwestycji, takiej zabudowie jednorodzinnej dwulokalowej, a nagle ostro skoczyły ceny materiałów i usług i po prostu ta marża im w znaczny sposób zmalała. Także bardzo ważne jest zarządzanie. W mojej ocenie, jeżeli mieszkania się za dobrze sprzedają, teraz akurat mamy taki okres, że się sprzedają bardzo dobrze, no to po prostu musimy zarządzać odpowiednio tą ceną, czyli po prostu podnosić cenę mieszkania.
Powiedz, jak wyglądały Twoje początki jako deweloper, od czego zaczynałeś, ile miałeś kapitału, co budowałeś jako pierwsze?
Znaczy u mnie przygoda z deweloperką zaczęła się w taki niestandardowy sposób, dlatego że ja pracowałem w korporacji i miałem kontakt po prostu z deweloperami. Deweloperzy byli moimi klientami. No i w ten sposób trochę podejrzałem ich działania, także zaczęło się w ten sposób. Natomiast poszedłem od razu na głęboką wodę, ponieważ zacząłem od budowy pięciu budynków jednorodzinnych dwulokalowych, czyli dziesięciu mieszkań. Miałem kupioną działkę za kilkanaście tysięcy złotych, ale pamiętajmy o tym, że to był rok dwa tysiące szósty, więc ceny działek były zupełnie inne. Natomiast ceny mieszkań aż tak bardzo nie uległy zmianie do chwili obecnej. Oczywiście są znacznie droższe teraz mieszkania, Natomiast działki wzrosły o około kilkunastu, kilkunastokrotnie i więcej. Miałem sześćdziesiąt tysięcy oszczędności i osiemdziesiąt tysięcy zdolności takiej kredytowej, jeżeli chodzi o kredyt na dowolny cel. Nie było wtedy jeszcze ustawy deweloperskiej, więc budowałem z wpłat nabywców. No i akurat co mnie bardzo dziwiło, często było tak, że ludzie po prostu kupowali ode mnie mieszkania, nawet nie zwracając uwagi na to, czy ja mam jakieś doświadczenie, czy nie. Ale oczywiście udało się. Dzisiaj z działką i z kapitałem stu czterdziestu tysięcy złotych może odważyłbym się to zrobić, ale oczywiście mając to doświadczenie, natomiast całkowicie bez doświadczenia myślę, że, że nie, prawda? Aczkolwiek no, dla mnie się udało, i, ale tak jak mówię, no jest to branża, gdzie trzeba dysponować jakimiś środkami, ewentualnie no, gdzieś, że tak powiem, pozyskać od, od inwestorów, tak? No ale ja uważam, że jeżeli ktoś wcześniej nie potrafił zarobić pieniędzy, no to po prostu jeszcze powinien działać w inny sposób, a, a nie brać się za deweloperkę. Ale też musimy pamiętać, że są branże takie podobne i pokrewne do deweloperskiej, na których można zarobić, typu na przykład cesje, ewentualnie zarządzanie projektem dla inwestora, jeżeli chodzi o takiego dewelopera, to może być utrudnione, jeżeli nie mamy doświadczenia. Natomiast możemy zarządzać projektami klientów indywidualnych, którzy po prostu budują sobie domy, tak? Możemy jednocześnie zarządzać, załóżmy, dziesięcioma takimi projektami i w ten sposób po prostu zbierać pieniądze na, na, na wkład do swojej pierwszej inwestycji deweloperskiej.
Super, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dzięki.